Czy wiedziałeś, że między 3 a 5% globalnego społeczeństwa jest uzależniona od seksu? Ta traktowana nieco po macoszemu jednostka chorobowa przejawia się, jak każde inne uzależnienie, wielokrotnym powtarzaniem określonych czynności. W tym konkretnym wypadku mówimy też o odczuwaniu przymusu do uprawiania stosunku seksualnego lub podejmowania czynności związanych z seksem. Czynności takich jak choćby nałogowa masturbacja, konsumowanie pornografii, współżycie z wieloma, często przypadkowymi partnerami, odczuwanie winy i wstydu po odbytym stosunku albo frustracji lub wręcz złości, gdy stosunek okazuje się niemożliwy. W najnowszej wersji ICD-11 Światowa Organizacja Zdrowia WHO włączyła seksoholizm na światową listę chorób psychicznych jako zaburzenie kompulsywnych zachowań seksualnych. Nurtującym pytaniem jest jednak, co powoduje seksoholizm. Chociaż konkretne przyczyny nie są do końca znane, podejrzewa się, że doświadczenia z okresu dzieciństwa, takie jak wykorzystywanie seksualne, mogą mieć wpływ na rozwój tego uzależnienia na późniejszych etapach życia. Wskazuje się również na inne czynniki, takie jak poczucie osamotnienia, niska samoocena, wycofanie społeczne, lękliwość czy pochodzenie z rodziny dysfunkcyjnej i traumatyczne doświadczenia na etapie dorastania. ICD-11 zwraca szczególną uwagę, że do rozpoznania seksoholizmu konieczne jest wystąpienie objawów przez co najmniej 6 miesięcy, a objawy to fakt, że seks staje się centrum życia, przez co uzależniony zaniedbuje pracę, obowiązki rodzinne oraz inne relacje społeczne, angażowanie się w czynności seksualne pomimo braku osiągania satysfakcji, nieudane próby zmniejszenia częstotliwości zachowań seksualnych albo brak kontroli nad impulsami, kontynuowanie tego typu zachowań mimo ich negatywnych konsekwencji. Seksoholizm to poważne zaburzenie, które jak każde inne wymaga specjalistycznego leczenia, ponieważ może prowadzić do poważnych skutków będących konsekwencją podejmowanych ryzykownych zachowań.